Jaro Han Jung po koreańsku to pawilon zbudowany na pagórku tymczasowego pałacu. Wcześniej znajdował się na zachodnim pagórku. A Me Ro Han Jung oznacza pawilon, gdzie można odpocząć i zrelaksować się na starość. Imię, obok Norei Dang, zawierało życzenia Jung-jo, że zrzeknie się tronu na rzecz księcia koronnego i udaj się do Hwasang. Został zbudowany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, Jungyo czternaście, i nazywany także Yuk Myeon Jung, ponieważ składa się z jednego kan i sześciokątnego junga. Me Ro Han Jung to pawilon w ogrodzie na tyłach tymczasowego pałacu Hwasang. Zbudowany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, po raz pierwszy nosił nazwę Yuk Myeon Jung, co oznacza sześcioboczny pawilon, ze względu na kształt dachu. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku król Jungyo zmienił nazwę na Me Ro Han Jung, co oznacza pawilon odpoczynku na starość. Ten pawilon wraz z salą Norei Dang, której nazwa oznacza sala powrotu starca, symbolizuje jego plan emerytalny. Król zamierzał abdykować i przejść na emeryturę do tymczasowego pałacu od tysiąc osiemset czwartego roku. Dziesięć lat po budowie twierdzy Hwasang, jednak zmarł w tysiąc osiemsetnym roku, zanim zdążył zrealizować ten plan. W pierwszym miesiącu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy właśnie rozpoczęła się budowa twierdzy Hwasang, król Jungyo wspiął się na Me Ro Han Jung. W tym czasie, w Suwon, które niegdyś było pustą równiną, zbudowano ponad tysiąc domów. Patrząc na ten dobrobyt w Su, król Jungyo pochwalił swoich urzędników. Jesienią krajobraz otaczający pawilon jest pełen chryzantem i jest jednym z najbardziej znanych malowniczych widoków Suwon City. Za panowania króla Jungyo, malarz Kim Hong-do przedstawił obszar wokół Me Ro Han Jung wypełnione jesiennymi chryzantemami i zostawił zdjęcie zatytułowane Han Jung Punguk. Bo był tam pawilon, który po koreańsku nazywał się Me Ro Han Jung na wzgórzu jadącym na górę Paldal San za Hua śpiewał pałac tymczasowy, każdy może cieszyć się wspaniałą scenerią. Patrząc na cały pałac tymczasowy Hua śpiewał. Król Jungyo z dynastii Joseon w Korei zaplanowałby nowe pomysły na kierowanie krajem, gdy on cieszył się wolnym czasem w pawilonie zwanym po koreańsku Me Ro Han Jung. Podczas krótkiego pobytu w pałacu tymczasowym Hwasang, uważa się, że król Jungyo planował politykę reformatorską, ciesząc się wolnym czasem i ładując energię. Król Jungyo planował spędzić starość mieszkający w pałacu tymczasowym Hwasang po przejściu na emeryturę, ale umarł wcześniej i nie mógł spełnić swojego marzenia.